Jeden rzucik już mam, taki myłkosowaty. No i idąc taką drogą, zbliżam się do takiego modniaczka i tam jakiś, nie wiem, jeszcze nie byłem, nie wiem. Zobaczcie, sam wystają takie grocicha. Chyba, chyba to jest rzut. Zaraz go podniosę, zobaczymy, czy to jest od tego łosia, co ja znalazłem wcześniej. Ale tu byłem, ja wiem, dwa, trzy dni temu? Dosłownie dwa, trzy dni temu i leży na drodze. Tak, w tym miejscu byłem. Dwa dni, trzy dni tego nic nie było. Nic nie leżało. Widziałem co prawda ten yy, tropy łosia, ale łopa cicho, ja pierdzielę. Nie no, kurna. Ale coś pięknego. Ja pierdzielę, no. Byłem tutaj, no kurczę, ale fajnie, że wróciłem. A już przemarzłem, przemokłem, śnieg dalej pada, no i chciałem, no co, no i iść do domu, no już na tym. Ale udałem się jeszcze w pobliżu tego, co znalazłem, no i jakieś dwieście metrów od tego miejsca, może trzysta, właśnie znalazłem ten rzut. O, ale piękny, nie wiem, to będzie para, tylko że tamten po prostu myłkus. Ale, o, jaka łopata fajna. Piękna łopata. <laughs> Super, albo nie. <clears throat> No nie wiem sam. Zaraz, ale ciemno, ta poświata jest niesamowicie ciemna. No i sam nie ściągnę zaraz tego. No ale łopata fajna. O, marzyłem o taki właśnie. Nie, to jest co innego, inny łoś chyba. <clears throat> Tak. Na pewno coś innego. No jest, śnieg się wlepi i później tak brzydko to wygląda. No. No nie, chyba nie. To jest świeżak. Tak, to jest inny łoś. Jest od innego łosia. Ale piękna łopatka. Ale mi się trafiło. Tego uwiązałem, bo nie chciałem się już nosić no, w ręku. Zmarzłem. No i pięknie, no kurczę. No ten, no, ten sznurek to wszystko szpeci. Później zrobię zdjęcie. Ale piękna sprawa. Super. To, to się nazywa rzucik. Ale mnie cieszy. Hm. Świeżutki. No mówię, trzy dni temu, dwa dni temu, trzy dni temu mogę. Byłem w tym miejscu. Nic nie było. A teraz, teraz proszę. Co się zdarzyło. No i ten fikuśny.
Aż ten sznurek szpeci, ale nie będę go po prostu zdejmował już. Miał ładniejszy, ale gdzieś go zgubiłem, no i tylko to było pod ręką. Nic, to na razie, do usłyszenia, Daszbur. Do następnego spotkania.